Duża ilość danych, skomplikowany temat wystąpienia, dociekliwe pytania odbiorców lub co gorsza, brak jakiejkolwiek reakcji na to, co mówisz, usterki techniczne albo niedoszacowanie czasu prezentacji? Czy to również są wyzwania, które dotykają Ciebie jako osoby, która prowadzi swoją prezentację lub wystąpienie? Z moich obserwacji wynika, że to są najczęstsze trudności, z jakimi zmagają się osoby, które prowadzą spotkanie, szkolenie czy konferencję. Jest na to jednak pewne rozwiązanie. Poza ustalaniem i określaniem celu, jaki masz do osiągnięcia poprzez swoje wystąpienie, zastanów się i określ, jakie mogą być cele i potrzeby Twoich odbiorców. W momencie, kiedy odpowiesz sobie na pytanie, jakie są potrzeby, jakie są motywy i jakie są wyzwania czy aktualne problemy moich odbiorców i będziesz się do tego odwoływał w trakcie swojego wystąpienia, dużo łatwiej przykujesz ich uwagę, a dodatkowo jest większa szansa, że zyskasz ich zaufanie. Nie wspomnę tutaj już o tym, że dużo łatwiej będzie Ci budować z nimi relacje i to nie tylko w trakcie Twojej prezentacji, ale również po. I odpowiadając właśnie na te wyzwania, stworzyłam warsztat, który poprowadzę dwudziestego drugiego i dwudziestego piątego marca w Warszawie. Warsztat z autoprezentacji, który podzieliłam na dwa dni. Pierwszego dnia dostaniesz ode mnie bardzo dużą dawkę wiedzy, narzędzi, dobrych praktyk związanych z profesjonalnymi wystąpieniami publicznymi, a także z metodami angażującymi Twoich odbiorców. Natomiast drugiego dnia to Ty będziesz już w centrum uwagi. Przedstawisz swoje przygotowane przemówienie, otrzymasz informację zwrotną ode mnie, ale również od grupy, a dodatkowo dostaniesz nagranie z tego wystąpienia, które na spokojnie będziesz mógł przeanalizować sobie już po warsztacie. To jednak nie koniec. Mam dla Ciebie jeszcze jedną niespodziankę, ponieważ drugiego dnia przewidziałam grę coachingową Podróż Bohatera. Dzisiaj pokażę Ci tylko taki element tej gry, mianowicie skrzyneczka, w której wszystko jest schowane. Jest to gra, która pozwoli Ci wyznaczyć cel związany z Twoją autoprezentacją, przyjrzeć się temu celowi w kontekście Twoich aktualnych wyzwań, Twoich wartości, Twojej misji życiowej, określenia zasobów, jakie masz na drodze do realizacji tego celu, a także oszacować ryzyka czy przeszkody, jakie mogą Ci stanąć na drodze do osiągnięcia właśnie tego, tych pożądanych rezultatów. W trzech słowach: wiedza, praktyka i doświadczenie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już dwudziestego drugiego marca. Zapraszam Cię do zapisów, link poniżej w komentarzu.